Hey, when you're being chased by the five oh, take a look at your map. You'll see a bunch of icons. These are structures you can use to shake the cops off your back. You just smash into them, instant pursuit breaker moment. If the cops aren't damaged, they'll probably stop to render assistance. Trust me, they work.
No co ty powiesz, Sherlocku? Ja już o tym wszystkim wcześniej powiedziałem, wiesz? Okej, dobra, weźmy się za trzeci wyścig albo nie. Podjedźmy do niego, bo akurat widzę, że jest blisko. Próba czasowa. Czy sprint? Nie no, w sumie oba wyścigi tyle samo warte, ale... Albo nie, albo nie, albo nie. Zróbmy jedną rzecz. Okej, tutaj tuning. I tutaj w tej zakładce możemy zmienić, no, różne parametry części. Czy to poprawić działanie nitro, czy bardziej, bardziej wyczulić nasz układ kierowniczy, czy nieco mniej. Okej, myślę, że skupię się bardziej na nitro i tak. Kurde, nie pamiętam już co i jak dawno w Most Wanted nie grałem. Okej, dłuższy, ale słabszy w lewo. Czyli jedźmy tutaj. I chyba też z prowadzeniem coś zrobił, bo się trochę ślizga. Co łatwiej. Okej, zwiększmy tutaj. Prześwit. <laughs> Jezu, co to robi? Zaregulacja prześwit auta. Prześ... Mniejszy prześwit poprawia stabilność. Okej. W prawo zwiększy, w lewo. Okej, minimalnie może. Aerodynamika to może nie. Układ kierowniczy. Dobra. Może na razie tyle w temacie. Okej. I zobaczmy. Zacznijmy od sprintu. Okej, ryzyko minimalne. Trasa też się w miarę prosta wydaje. Okej, mamy S L pięćset, Eclipse'a i Audi T T. No nie no, ale co mi się w Need For Speedzie spodobało, to, to największą chyba nowością i zaskoczeniem takim pozytywnym był Autolog, czyli ten, ten system porównywania czasów, rekomendacji. No nie no, taka niby bzdura, ale fajna rzecz. Tak, widzisz, grasz sobie normalnie, nagle widzisz, wyskakuje ci powiadomienie, że twój przyjaciel pobił twój czas o dwie dziesiąte sekundy. Oczywiście po rynsztukowej wiązance słów bierzesz się za wyzwanie, które jakby, w którym się przebił twój przyjaciel, a ty starasz się wykręcić jak najlepszy czas. No i to było takie swego rodzaju wydłużenie żywotności gry i okej, tu słyszę już, że mnie dogania i widzę nawet i nie tylko na minimapie, ale o proszę, w skrócik wziął, ale nie wiem, czy tu mu coś, czy tu mu coś da? Nie, no. Momentami to naprawdę taki głupoty plotę, że aż...
Przecież mi się język plącze, o, tak. I nie, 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 nie wyprzedzisz mnie! No, i o to właśnie chodzi. Tak ma być! Dobra. Teraz dość długi zakręt, ale w międzyczasie bardzo łagodny. Dodajmy trochę nitro. Mało, ale zawsze coś. Okej. Już z prędkością ładniej i znów mnie dogania. Tym razem Mitsubishi i tu zakręt, ojeja, ojeja i ognia! Jezu! Co za emocje, jak na grzybobraniu normalnie. No nie no. W sumie to powiedzenie ma teraz sens, bo jak ponoć jest pięć osób na jednego grzyba, no to jakaś walka musi o to być, no. No z drugiej strony też zależy na jakim obszarze, bo może być to, nie wiem, obszar pięć na pięć metrów, czy to już mogło być to, nie wiem, dwa hektary. Okej, ale słyszę, że znowu mnie dogania, a już osiemdziesiąt osiem procent trasy, więc warto się skupić na drodze i cisnąć trochę do dechy gazu. Okej, chyba już mi nie powinno nic przeszkodzić w zwycięstwie. Dobra, jeszcze ostatni, ostatni wytrysk podtlenku azotu, zboczeńcy. dwa tysiące i... Okej, policja mnie chyba nie ściga. Nie no, nie ma żadnych komunikatów i zajmijmy się ostatnim wyścigiem, którym będzie, o tak, próba czasowa. Oczywiście tutorial, bo czemu nie?
Toll booth racing is our way of proving your actual run times. Let's just say not everyone in the blacklist can be trusted. All you have to do is snag a ticket from one end and race to the other. You have a limited amount of time to get from one toll booth to the next, so keep an eye on your timer.
Okej, i tyle w temacie, czyli zwykły wyścig z czasem, trzeba dojechać do punktu kontrolnego na czas. trzy, dwa, jeden. Aj, za wcześnie! Matko, miało być tak pięknie. Miało być doskonały czas, ale niestety trochę, trochę się pośpieszyłem. I niestety. No ale okej. No nie, powiem wam, przegrałem jeszcze. No nie no. <laughs> Boże, nie wiem co powiedzieć, no. Czy jeszcze nadrobiłem trochę zaległości Need for Speed, jak już dostałem nowego kopa. Mam Pro Streeta, Undercovera, no ale niestety czytałem opinie, że są słabe. No i niestety u mnie się... Moja opinia się nie różniła zbytnio. Nawet nie zauważyłem tego pick-upa. Super. Może się to odbić znacząco na moim czasie. Nie no, wstrzymamy się trochę z nitro, bo tu widzę taki delikatnie kręty fragment. Dobra. Okej, jeszcze troszkę i teraz!
Okej, szóstka. dwieście sześćdziesiąt pięć. No nie no, ale o ile Pro Streeta przesz-, nie przeszedłem praktycznie w ogóle, no. Praktycznie w połowie go odinstalowałem. Pozbyłem się go. O tyle Undercover, no. No nie był aż, aż taki zły, tylko no ten model jazdy, grafika jakaś taka nijaka. No nie no, Undercoverowi to bym tak dał sześć na dziesięć. No i przede wszystkim krótki był, ale no powiem, że nie tak krótki jak Need for Speed The Run, no. Który paradoksalnie mi się podobał bardziej niż właśnie Undercover i no nie no, co do The Runa, no. Ludzie mówią, że ło, Need for Speed The Run, bardzo słaba gra. Okej, dwa tysiące. Okej, skończyłem na tym, że ło, bardzo słaba gra, nie podoba mi się, bardzo krótka. W ogóle, gdzie jest jazda dowolna, gdzie jest tuning? Dobrze, że policji jeszcze nie usunęli, ale okej, wróćmy może na razie do kryjówki. Zmieńmy sobie auto i... O matko jedyna, jak mi poziom poszukiwania spadł, trzeba będzie to nadrobić. Ale dobra, na razie zainwestujmy trochę pieniędzy w Punciaka. Okej. No ja wam powiem, że mi się właśnie Need for Speed The Run podobał. Były emocje, fabuła no na niezła. Okej, ale priorytetowa sprawa, nitro. Okej, teraz tu zobaczmy hamulce. Pokonaj Wika, okej. Już osiem tysięcy poszło. Opony. Pokonaj Taza. Skrzynia. Skrzynię już mam. Okej. Na silnik mnie nie stać. Zawieszenie. Styknie. Okej, został mi tysiąc. Na drobne wydatki. Matku. Albo nie, przemalujmy w zasadzie. I tak mi na jedno wyjdzie. Okej. Zostało nam raptem pięćset dolców. Okej, już tam widzę fotoradar i... Okej, tu aerodynamiki nie mam. Okej, tu układ kierowniczy. Prowadzenie. Czekajcie, to chyba było... Łatwiej jest... Nie, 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 nie chcę anulować. Okej, zajmijmy się może najpierw tym fotoradarem. Nie jest daleko, widzę. Praktycznie za zakrętem.
Dobra. Okej, teraz dajmy trochę do pieca i zobaczmy. Jest! sto sześćdziesiąt. Okej. No i weźmy się za kamienie milowe. Mamy notowania tysiąc, wartość zniszczeń tysiąc pięćset i trzy wykroczenia. Okej, banał. A witam, panie posterunkowy, tęsknił pan? Nie no, bo ja powiem, że bardzo tęskniłem! <laughs> Tak, żółty yellow, żółty sportscar. To jest Fiat Punto, panie posterunkowy! Fiat Punto! Czy to naprawdę takie trudne? Ale dobra. Teraz. Oczywiście najlepsza część Let's Playa, czyli zabawa z policją. Okej, już widzę jedno wykroczenie, tam mogłem popełnić drugie. A może tu... Okej, jest drugie. Dodajmy trochę nitro. O, o, no, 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 no. Po prostu chciałbym sobie tego nie wybaczył. Wiecie, kolczatki i te sprawy. Okej, ale widzę, że tu nie ma. Zaraz mogę aresztować. Okej, kamień milowy zaliczony, próba wykroczenia. O, czwarte wykroczenie. O, tu! Nie no. Wartość zniszczeń mamy wyrobić. Okej. Tutaj dodajmy trochę nitro w przystanek. Dobra, mamy trzy tysiące pięćset, trzy tysiące sześćset, trzy tysiące siedemset, trzy tysiące dziewięćset. <laughs> O matko, nie nadążam. Dobra, a gdzie jest drugi radiowóz? Powiedzcie mi proszę. Where is the second cop car? Okej. Sytuacja pod kontrolą. I wciąż nie ma drugiego pana posterunkowego, który by raczył wziąć udział w pościgu. Dobra. I coś mi mówi, że... Okej, notowania zaliczone. Jeszcze tylko wartość zniszczeń i będziemy na czysto. Nie no, właściwie już jesteśmy. Okej, sześć tysięcy sześćset, sześć tysięcy siedemset, siedem tysięcy. Ma, nudzę się! Umieram z nudów, pcham beczkę nawet! Boże, beczka! I... Oj, oj! Jezu, what the f... Jezu, co to było? Jednego pana posterunkowego nie dojrzymy, ale spoko, tutaj już trzeci się garnie. Okej, i... Aj, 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 nie, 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 nie. O matko, jaki fail. Okej, tutaj teraz i jeden, drugi. Okej. No i w ogóle <laughs> kamień milowy kolejny zaliczony, wartość zniszczeń. Nawet z dość sporą nawiązką, ale chyba się jeszcze trochę pobawimy. Okej. Tutaj, dzień dobry.
Nie na swoją drogą. Nie no, nie będę na lakier narzekał. Co? Okej! Jezu! Okej, tutaj tir, o matko! Okej, widzę, że za dwie i pół minuty tutaj wsparcie przyjedzie. Nie no, w sumie to jeszcze takiego dużego zagrożenia to nie stanowi. Okej. Gdybym tylko mógł go wepchnąć na tego tira, no. To by było piękne. Okej, trzy radiowozy uszkodzone, dwa zniszczone. Au! Ale spoko. O, tu... Tu mnie jeszcze jeden goni! O, proszę, patrzcie go. Wypadałoby im trochę atrakcji zapewnić. Nie no, wszak i tak już Rockport miasto gdzieś pełne ścigantów. Ludzi się ścigających w wyścigach ulicznych. Okej, zaraz ich zgubię. Nie chcę tego. A mógł wjechać, no. Dobra, jak tam z notowaniami? trzy osiemset. Tutaj cztery minuty już. W sumie nie wiem, przeciągać to dalej, czy jeszcze nie?